Witam was serdecznie z tej strony, mówi Tybek, to jest panel mojej postaci, chciałem wam pokazać. Gram na świecie Desolation. W dzisiejszym odcinku trochę poczyścimy moją gildię, która mi została w spuściźnie po Tivoldzie. Jak widzicie, tu mam jakieś takie zdobycze, pokazuje mi Legendary Treasures, Equip Legendary Weapon nie mam, Map Complexion Medal nie mam, mam Complete Initiation to the Vigil. Jeszcze tu jest jakieś coś i tu jest coś. I tutaj zamienianie coś tam w... Rank Gladiator! O, to już nieźle. Chuj, że to jest jakiś zając. Dobrze, kliknijmy naszą postać. Jestem w regionie, który się nazywa Diusu Plateau, czyli jak to tam po angielskiemu będzie. Mam nadzieję, że mi się nie będzie kurewsko długo mapa wczytywać, ale nawet jeśli to trochę popowiadam. Mam 45 poziom, brakuje mi jeszcze 35 leveli, żeby mieć maksa. Będę się starał to regularnie jakoś wbijać. Aż wbiję ten 80 i wtedy się zacznie naprawdę prawdziwa gra. W międzyczasie wyczyszczę teraz gildię Tivolta, która mi została w spadku z grzmoty czy coś tam. Nikt nie gra kompletnie, nie wiem, czy ci grać są aktywni czy nie. Także jeżeli ktoś z was będzie chciał, to niech do mnie napisze tam na YouTube'owym mailu. Albo napisze do mnie w grze, pewnie widzieliście na starcie tam ten. Tylko nie zasypujcie mnie jakimiś milionami wiadomości i tego typu rzeczy, bo mogę was po prostu ignorować. Jeżeli chcecie dodać do gildii, to mi napiszcie, ja to jakoś ogarnę, was dodam. Nie ma sprawy, jak chcecie sobie tam te punkty nabierać dla mojej gildijnej, ja tam potem będę tą gildię jakoś rozwijał. Głównie chodzi mi o to, żeby wbić sobie ten punkty, bo to kumpel mi mówi, że się robi tak, że każdy sobie robi gildię. I chodzi o to, że się sobie ileś tam tych punktów wbije, to można mieć ten gildijny bank i o to chodzi, bo to jest taka dodatkowa skrytka, także głównie to będę chciał na początku jakoś wbić. Wiem, że to może zająć miesiące i tego typu rzeczy, ale jeżeli chcecie mi jakoś tam w miarę pomóc, przy okazji należeć do jakiejś takiej jednej wspólnej gildii, to zapraszam. Ta gildia nie będzie się, może powiem tak, jakoś specyficznie nastawiała na jakieś super uber farmienie, jakieś zrobienie dungeonów i tak dalej, tylko po prostu tak w jakimś luźnym klimacie, jak będziemy siedzieć, ktoś nie będzie czegoś wiedział, to jak ktoś będzie wiedział na przykład, bo ja że tak powiem, nie siedzę w tej grze tak, żeby każdemu dopomóc, to się będziemy mogli właśnie w ten sposób jakoś tam informacjami wymieniać. Co tu mi ten... ile hajsu? 11 srebrników! Jo! Do odebrania mam. To później, to później.
You've got gold, right?
Tak, napraw mnie, dzięki, cześć. Dobra, naprawiony jestem. Zobaczmy, ja tu jestem na tej mapie. 45 level mam. Tu sobie coś chodziłem. Tu mam parę takich poniezdobywanych, takich losowo miejsc. Tutaj gdzieś jakoś, kurwa, nie wiem. Nie wiem, jak tu dolecieć. Tu trzeba chyba z tej wyrzutni jakoś tak, tu z którejś tak, fu, ale nie jestem pewien. Tutaj też nie, na razie sobie zostawiam te regiony. Na razie sobie tak chodzę i tutaj zwiedzam, więc mam plan iść tutaj teraz ten region odwiedzić i po drodze zrobić co się da, <clears throat> bo go ostatnio, że tak powiem, na szybko przechodziłem. <clears throat> Przepraszam, coś mi siedzi na gardle. <coughs> No cholera jasna. <coughs> Oj, te papierosy. Nie, żartuję, nie palę papierosów. Trzeba na szybko, że tak powiem. Ech, co ja pierdolę. Tak na szybko chciałem tam przechodzić te rzeczy, żeby se... Nie mam gathering. Co? Nie mam siekiery? Hopie, patrz, ile tu jest siekier! Tą se założę tak. O, dobra. To jest region w ogóle od którego levela? To jest level 15 do 25, tak, bo ja chcę sobie powbijać, że tak powiem.
One challenge down.
O, znowu mogę go rąbać? Okej, coś się zjebało. Dobra. Bo to jest, że tak powiem, region. No chcę wbić cały po prostu map, complete, no.
A new place.
Całą mapę chcę mieć podkrywaną, wszystko porobione. To mi zajmie trochę czasu, póki co mam 26%. Ponadto to jest fajny myk w Guild Wars 2 taki, że nawet nieważne, że mam 45 poziom, exp jest jakby skalowany, mój level jest wyskalowany do 19 poziomu w tym regionie. I po prostu to nie ma żadnego wręcz wpływu na to. Moment, tu jest jakiś punkt, to muszę pozdobywać sobie. Nie ma to żadnego wpływu na to, czy ja będę tutaj expił, czy na regionie, na moim levelu, że tak powiem. Także to jest w chuj, mi się podoba, bardzo fajnie to jest rozwiązane pod tym względem. Tu jest jakiś... Tu jest serduszko, tylko nie wiem, na czym to polega. Catch bugs to feed the cattle and appease stinky or muddy cows. Dobra, co z tego, że... Muszę łapać te robale? Czy ich zabiję, to już to mi... Aha, nie da się, dobra. Może tym, wiaderkiem mam ją oblać? Nie. Dobra, nie, wiaderkiem chyba trzeba krowy. Jakieś. Brown cow. Tu jest krowa. What the fuck? Kurwa, bo ją nie trafiłem. Cow pie to jest chyba, że bobki trzeba. Nie, co to jest? Book. O, book catching jar. Interact. Co? Ja pierdolę, o co chodzi? Nie wiem, jak nabijać to serduszko. Są z wodą te. Może oblać mam to. Nie, nie mogę. Okej, to jest interesujące. Tu są jakieś krowie bobki. O, tu jest jakiś sword. Fuck. Nie da się nic zrobić.
You want something?
Ja może krowie bobki się zbiera i gdzieś się wrzuca. Tu nie.
Kurwa, nie wiem, ej. No są te takie... Coś tam... Dżary.
Let's hear it.
Ja pierdolę, nie wiem. Może tym coś. O, tym mogę krowy walić po dupsku chyba. A tu są takie stinky cow. O, dobra. To chyba je mogę wodą oblać i to wtedy mi zaliczy coś nieco. Zobaczmy. Dawaj. Spróbujmy. A, widzicie? I serduszka wyskakałem, jak miło. To jest zdepresowana krowa. Sleep. Brown cow. Kurwa. Dobra. Teraz chyba muszę wziąć ten poganiacz. Gdzieś tu leżał chyba. Nie ma go! Chyba że ten mi go zakosił. Nie wiem, jak działać na te... Bug catching. Te. Jakie zwalone to jest strasznie. Jak ja nie lubię takich serduszek. Nie no, nie ma jakichś takich, że wiecie, zabij tego, tego tutaj i sru. Tego nie zbieram nigdy w zasadzie. To jest jakaś chatka. Coś jest w tej chatce? O, coś leżało? Nie, to mi przez ten prześwituje. To kurwa nie wiem. Bug catching jar. Najpierw muszę jakoś złapać tego robala. Ale jak go mam złapać? Może tym skillem? Chuj, tym też się nie da. Dobra. A tym? Jakby mnie pierdolnął? Tym też się nie da. Jakie zjebane. Dobra, te pieprznę. Tutaj może to... Nie da się? Ja pierdolę. Samotna. O, to jakiś rancher leży, może go podniosę to. A. To mi też zaliczy. Jak se kurwa się steleportował, co za gej. Aha, bo są dwa. Dobra, tego też trzeba zestrzelić. No strzelaj do niego! A co ty gadasz? Mam skill moździerz, jakie to jest wyjebane w kosmos, może wam potem pokażę. Normalnie się stawia moździerz się na kurwę na odległość. Lecz go lecz. A, dobra, wstał. Dobra, tę krowę zaś poleję wodą, to może mi... A nie, jak upuściłem ten jinx, to go nie mogę podnieść znowu? Jakie zjebane.
<sighs> Nie ogarniam tego. Są krowie placki. A jak tym pieprznę? Tym drugim skillem? Tutaj. Dawaj, jebej. Zjebane to jest, dobra. Nic, pozostanę na myciu krów. <laughs> Kurwa, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, jeszcze mam jedną myśl, którą mógłbym zrobić. A spróbujemy to, czy to będzie tak działać. Gdzie są krowie bobki? To będzie najgłupsza rzecz na świecie, jak to będzie działać. Cyk. No nie działa z krowim bobkiem w niego też. Jak ja go mam, kurwa? Dobra, skończ, już nie strzelaj, już dobra, już nie strzelaj. Ej, ej, luzuj. Wasp, Firefly. Tą też się nie da. Ja pierdolę, nie wiem. Nie, nie, naprawdę nie wiem, kurwa, jak to zrobić. Nie strzelaj już do tego. Są te robale, ale to z tego... Ani krowim bobkiem? Po co są te krowie bobki? Damage and confuse targets. Nic. Nic. Idę zaś <laughs> idę nawodnić krówki. Pojebane to jest na maksa. O, nie trafiłem. Teraz. A jak to obleję wodą? A, skończyła mi się. Idę po nową. Dawaj. No, one już powinny być brudne. Już powinny być spłacane. Dawaj szybciej, bo idziemy zaraz to, ten punkt zaliczę. I pójdę chyba tu w dół jeszcze obczaić. Tu jest jakiś Black Citadel. Ciekawe. Tu mam całe zaliczone. To też szłoby obczaić. Tu jest skill point. Tu też jest skill point, ale tam pamiętasz, był rozpierdol. Więc jak to zrobię, to potem się zajmę tu jakimiś serduszkami po kolei, no będę ciął. Więc już? Jeszcze nie. Co ja mam w inventory w ogóle? Compact. Black Lion Merchant Express. Super. Tak, i teraz compact. Dobra, już są krówki.
Jedna. Cyk, mam zaliczone, dobra. Gdzie 1800 expa. I zawsze dostaje się jeszcze trochę silvera w tym liście. No w sumie to chyba jest tylko zeskalowane, że się mniej dostaje kasy. Właśnie za listę, za wykonywanie serduszek, jeżeli macie obszar w mniejszym levelu. Jeb, jaki robal wielki. Ile mam kasy w ogóle? O, prawie na jednego słodka. Słabo. Dobra, tu jest... O, to jest przyjazny obóz, także spoko, mogę sobie iść. Nie będę musiał jakoś tam skakać, biegać jak pojebany. No, zaliczmy to. Dobra, jest. Teraz idziemy w dół. Tu, a potem jak zaliczę ten róg mapy, to myślałem, żeby iść tutaj jakoś te skill pointy po kolei robić, nie? Tutaj mam dwa serduszka aż do zrobienia. Tu widzę, że już punkt jest, także tu się tepnę. Najpierw to serduszko tu na dole zrobię. I ogólnie pójdzie dobrze.
Ah, such might!
No a questem głównym się na razie nie przejmuję. 45 level mam tak jak quest główny. To jest tak potem, że się na przykład 3 questy naraz można zrobić i tak dalej. To nie ma takiego znaczenia, czy pójdę to za 3 levele zrobić, czy teraz. Chodzi o to, że potem jak zrobię ten level, <clears throat> ten quest na tym levelu, to następny będzie na przykład na 48 albo 50 nawet. Więc to jest taki trochę rozstrzał pod tym względem. A, miałem porządek z gildią zrobić. O, właśnie. To zaraz, to jest gildia, w której ja aktualnie... Nie, no nie wierzę, że Julas nie jest online? O kurde, to ci łotr. Zaraz to sprawdzimy. Zaraz to sprawdzę, gdzie to jest.
Fresh sights.
Na Y? Y. <gasps> Offline jest. O cholera, coś się stało, chyba chory Julas. <laughs>
Kill 'em!
Niesamowite. O, jak mi od razu jest punkt z boku. Jeszcze sobie zgateringujemy tutaj. O, i to jest kolejne... A, to jest ten, serduszko, to zaraz będę je robił od razu. Defeat Separatist along the route. Jest tu... O, fuck, to są aż dwa punkty do zdobycia. Wiecie co, pójdę zrobić pierw to serduszko, potem wracając tutaj do tego drugiego serduszka będę rozkminiał nad tym. Gdzie są ci separatyści, gdzie są te miny? Nie widzę. O, tu jest mina jakaś jedna. O, lightowa misja. Tylko już nie widzę więcej. <laughs> Nic, będę się musiał trochę poszwendać. O, waypoint mi zaliczyło, którego nawet nie widziałem. Pytanie. O, i jump puzzle. Tu jest ich sporo. Czyli wskakiwania te górki.
We have a lot of estates and farm villages located in Diessa Plateau that
Super. To na stałe odkrywa, czy ja tam muszę... A, będę musiał to zapierdalać. Jebil, to jest serduszek, jedno obok drugiego. Dobra, w prawo jest jump puzzle. Ale nie będę go robił na razie, wiecie co? Bo niektóre są takie, że trzeba sobie wejść na YouTube'a i sprzaić, jak tam ktoś wszedł.
Ah, such might!
I to się znacznie wtedy szybciej robi. Nie ma sensu się z tym męczyć, że tak powiem. O, tu jest jakiś separatysta. I miny. Nakurwiamy w nich.
I know, I know.
Proszę bardzo, leży.
Freedom fighter isn't enough to mind every second of the day.
O, baga dropnął, miło.
I'm tired of standing here waiting for supply caravan.
Mina. Cyk.
We wait, we see one, we steal the goods, we go back to waiting, and
Tu też mina. Cyk. Sporo tych min, nawet ich nie widzę, tylko widzę, jak mi pod F się podświetla przycisk. Czemu to jest jakieś takie kółko? Się musiał coś zbugować. O, metal bary. Też mina.
Rely on strength, not false gods.
Spadaj, bo się mi źle klikło. Tutaj też disarm. Okej. No nie chcę się tych barów zbierać, bo potem muszę się z nimi wrócić do tego gościa.
Get your business hats on. The caravan is on its way.
Good.
Nie bardzo mi to pasuje.
Eyes up, everyone. This won't be easy.
O chuj, dobra, zebrałem. Nie, metal bar to nie wiem po co jest. No, chuj mi. Tu jest jakiś separatist watcher. Niech spierdala. O, jeszcze mina po drodze. Niektóre serduszka są naprawdę przyjemne, się szybko robi. A niektóre są tak upierdliwe, że no kosmos. Lider. Nie mogę nic zrobić? Nie, nie da się nic zrobić. Gdzie są jeszcze jakieś miny? Tu jest ten. Co jakbym go jebnął tym? <laughs> Nie da się. <laughs> Ale gówno. Ej, no nie wiem, gdzie są jeszcze jakieś miny. Jeleń to nie? Chociaż wiecie co, do Daily Questa by mi się przydało. Uuu, tu jest Daily Kill Variety, to jest najgorsze, najgorsze do zrobienia. Czyli zabicie tych 15 różnych przeciwników, to jest najgorsze. To sobie nabiję. Kurwa, co tu się dzieje? Jakieś eventy?
Halt! Hand over those supplies, and we may spare you.
You're These supplies are for Nogling and nobody else.
Search.
Fine. Have it your way. Kill them all!
Dobra, dawajcie, będzie rozpierdol, no. O, event nawet to jest, wow.
Wiem, co mógłbym wam pokazać. Wiem, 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 wiem. Mortar! Kontrol! Nie w tą stronę, w tą. Nakurwiaj. Gdzie są? Za daleko, no co ty gadasz? Ciu! Uuu. Nakurwiaj. Jeb. Jeb. Jaki to jest rozpierdol, to jest piękne, po prostu piękny jest ten skill, piękny. Patrzcie to pod piątką, jest jakieś dobre jebnięcie.
It's my destiny.
Jeb. Chyba trójka leczy. Tak, trójka leczy, piątka... A, coś tam. Jeszcze są gdzieś goście? Dawaj ich. Tu są. Cyk. Cyk. <laughs> Haha, zajebiste. Kurwa. Jebany moździerz. Hilnę was.
You want something?
Czwórka mrozi, piątka odpycha, a dwójka... Coś tam, coś tam. Dawaj. Piątka. Jeb, jak poleciał. Dwójka... A, że roztacza takie jinxy jakieś takie. Mam potem w chuj rzeczy do zebrania. Mam nadzieję, że to nie znika. Czy to powinien być zasięg taki, że tam jebie? To było po prostu tak piękne. Po prostu bajka to było. O, piąteczką jebnę. O, tak. Może healnę tam zaraz. Trójeczka, trójeczka, proszę. Jeb, skończył mi się mortar. O nie! Dobra, pozbieram sobie to wszystko. Jeb, ile stafu. Jeszcze jacyś są goście jeszcze? A idą jeszcze, no dobra, to sobie postawię znowu mortar. Postawię go!
It's my destiny.
No. Cyk. Jeszcze kogoś? Gorzej jak mi wyjdą tu za pleców. To była grupa 5 z 6, czyli jeszcze jedna będzie szła. Pytanie z której strony. O, idą, idą. No strzelaj! No, trochę opóźnienie ma. Jeb. Jedynka to jest takie w zasadzie zwykłe jebnięcie.
One challenge down.
No i challenge jeden ogarnięty. Disarm. A serduszka mi nawet nie nabiło. Jaka kupa. <laughs> Ktoś coś strzela moim moździerzem. Pozdro. <laughs> Fajny, wiem. Zajebisty. Jeszcze parę min. Tu jedna. Tu druga. Tu trzecia. No nie, może mi nie starczy tych jebanych. <sighs> Chyba trochę skrapów mam do oddania. Może to chociaż.
Report.
Jest! Nabite serduszko, okej. 8 paczek tych otworzyć. Tu jeszcze porozpieprzać mogę. Scepter to jakiś łuk. Tego się nie da. Teraz robi się tak: deposit all collectibles, najlepszy przycisk w tej grze. I gitara. Dobra, to jest kolejne serduszko. Help soldiers cool ghost, dictor, coś tam, palić jakieś duchy, coś tam, coś tam. O, tego samego zabić. Będę miał do... O kurwa, ale nie aż trzy.
One challenge down.
Dobra, chuj. Ładnie. Tiny Clue. Dobra, duchy mam zabijać i podpalać jakieś pochodnie. O, jest tu coś do tego? O, tak, jest ten punkt kontrolny, to tam muszę iść. Cyk, najepierdalaj go. Jebane jakieś bloki ma. Ech, cyk, jeden. O kurwa. Jeb drugi. Tu jest torch następne, widzę. Fyk. Ej, a ja level up dostałem. O, to zaraz tutaj traity wam pokażę. To są traitsy tak zwane. Niby chyba do 25 mogę, do 20 nie wiem. Ale rozwijam teraz tą gałąź. Cyk. Z powerem. Dobra. Gildię będę zaraz czyścił. W zasadzie teraz wam pokażę, bo za chwilę będzie koniec odcinka. Grzmoty TVT. I tu widzimy, tu jest sporo gości. Jak ich mogę wywalić z gildii? Moment, bo nie wiem, nie ogarniam tego, nie. Nigdy nie... Może muszę dawać represent, żeby to ogarniać teraz. Teraz mogę to edytować jakoś? O, tak, kick from guild, kick from guild, kick from guild. Dobra, Hunta zostawimy. Kick from... Bo reszty nie znam, naprawdę, sorry jak kogoś kiknę. Po prostu jesteście na innej lokacji tak w ogóle, także... Jeden chuj, ja jestem na Desolation serwerze. Także jak ktoś będzie chciał, to zapraszam.
O, 20 influence points, także tyle. Ja tu jeszcze spróbuję trochę serduszko zrobić to jedno i będziemy kończyć i się spotkamy w kolejnym odcinku, gdzie będę miał pewnie znowu większy level niż dotychczas, bo nie ma sensu, żebym nagrywał całe level po levelu przechodzenie do 80, bo to zajmie mi naprawdę długo i będzie to niewygodne i tak dalej. No, jak widzicie, ładnie tutaj idzie. Zabijanie tego wszystkiego, zapalanie pochodni. Cyk. A, jakieś dusty. A, to jest mój skill. <laughs> Już tak wygląda trochę dziwnie. Cyk, cyk. O, te coś soldierzy leżą. Jakiś przechuj, a to jest weteran mag, kurwa, do tego. Jebany! Czemu wyjebać konkretnie się skończy. Weteran to są takie mocniejsze, normalne mobki. Potem są jeszcze champion, to są takie, no... Przynajmniej, kurwa, trzech trzeba, żeby to ubić. To naprawdę trzech ogarniętych ludzi. Revivujmy ich. Tak jest. No i git. Wstawali. Jeszcze tu trochę podobijać tych kultystów. I serduszka dwa wbite. Cyk. Zapal. A tu jest punkt. O kurwa, ten tutaj widzę, że ostro walczy. Ostry rozpierdol widzę. Trzeba będzie się tutaj wzmocnić trochę. Puściłem wieżyczkę leczącą. Problem jest taki, że to serduszka chyba nie nabija, bo jestem za daleko od niego. Nie jestem do końca pewien, ale mam takie wrażenie. Więc się trochę cofnę, w międzyczasie sobie wejdę jeszcze w punkt ten checkpoincik. O, jeszcze trzy w tym regionie i gitara. A bo zrobiłem to serduszko. A, zrobiłem je, dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Guild Wars 2.